Prowadzenie stadniny to nie tylko pasja, to prawdziwa miłość i sposób życia. To również ogrom pracy, która towarzyszy mi każdego dnia. Wsiadając codziennie na mój ciągnik, widzę nie tylko maszynę, ale także wspomnienia. Wspomnienia z dzieciństwa, o ciężkiej pracy, którą wykonywałem własnoręcznie. Dziś większość zadań wykonuję za pomocą ciągnika. Nie tylko ułatwia on moją pracę, ale również znacznie ją przyspiesza, dzięki czemu mam więcej czasu na to, co naprawdę ważne. Kluczowymi elementami w jego wyborze były dla mnie najwyższa jakość, komfort i bezpieczeństwo użytkowania, dostęp do serwisu oraz części zamiennych, długa gwarancja, a także niska emisja spalin. Mój wybór mógł być zatem tylko jeden – L S Tractor.